Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony DisPlayLIMA. Zaczynamy sobie kolejny odcineczek ze zdrapek. Lecimy nowość, zdrapeczka szybkie pięćdziesiąt. Tutaj dzisiaj na naszym koncie y, zobaczymy szesnaście zdrapek, szybkie pięćdziesiąt. I mam jeszcze dwie tutaj szmaragdowe, e, szmaragdowe dolary. Może tym razem coś w nich wygramy, jak ostatnio nam się nie udało. Także miejmy taką nadzieję. Dobra, yy, drapiemy sobie. Mam nadzieję, że to będzie w miarę szybko. Szybko pójdzie. szesnaście drapeczek to, to nawet, nawet nie jest źle z czasem. Zobaczymy. Mm, o co chodzi w drapeczce? Drapiemy sobie bonusik. W bonusiku jak znajdziemy kwotę pięćdziesiąt złotych, to wygrywamy pięćdziesiąt złotych, a tutaj jeśli znajdziemy trzy takie same, to też wygrywamy taką kwotę. Dobra, ja sobie jeszcze troszkę przybliżę na te szybkie pięćdziesiąt, żebyście wy lepiej widzieli. I lecimy. Zdrapeczka numer trzydzieści pięć. Kupiłem tak jedną paczkę, więc mogę mieć te same numerki. Zobaczymy, znaczy bardzo podobne numerki. Dobra, najpierw bonusik. A w bonusiku mamy dukaciki, czyli nic, dobra, a dalej lecimy i tutaj szukamy. A tutaj zdrapka też kosztuje dwa złote, więc, więc tak to wygląda. Dobrze, mamy tak dwa, cztery, pięćdziesiąt, pięćset, pięćset, sto i tutaj mamy sto. Dobra. Czekajcie, tu sobie troszkę przestawimy jeszcze. O, niech tak będzie. I teraz, żebyście wy lepiej widzieli. Niżej mamy pięćdziesiąt tysięcy, bo pięćdziesiąt tysięcy jest główną wygraną <clears throat> w tej zdrapeczce, także przydałoby się pięćdziesiąt, pięćset, czyli mam co? Dwie pięćdziesiątki, dwie pięćsetki, czyli zdrapka jest niewygrana. Ok. Tak jak mówiłem, to może być dosyć szybsze, więc lecimy dalej. Zdrapeczka z numerkiem, z numerkiem dziewięćdziesiąt dwa. Widzę, że coś tu, kurde, ten cień dzisiaj też tak szaleje. Mam nadzieję, że nie będzie szalał, ale tak dziwnie, dziwnie ten cień da, daje dzisiaj radę. Okej, dobra, spróbujemy tak, żeby on sobie nie dawał tak dziwnie radę. Dobra, bonusik. W bonusiku nadal dukaty, czyli nadal nic. No musi być kwota, nie? Znajdź pięćdziesiąt złotych na polu bonus i wygraj tę kwotę. No tak niestety, to, to szybkie pięćdziesiąt dwa, cztery, dwa. Tutaj mamy pięćdziesiąt, pięćset i, i dwa. Ok, czyli zdrapka jest wygrana, bo mamy trzy dwójeczki. Dalej mamy cztery, pięćdziesiąt i pięćset. Dobra, czyli zdrapeczka jest wygrana. Jakieś kontrolne gdzieś tutaj, halo? Gdzie tu mogą być kontrolne? Gdzieś się znajdą na pewno. Dobra, czyli zdrapeczka wygrana, dwa złociszki. Dwa złociszki będzie zwrotu ze zdrapeczki. Także nic na to nie poradzimy. Ja sobie jeszcze troszkę przestawię tutaj to światełko, bo tak widzę, że mnie ono męczy dosyć ostro. Do, dobra. Dobra jest, wszystko pięknie, ładnie. Jedziemy dalej. Kolejny dukacik, także no niestety, no to jedziemy. Zdrapka trzydzieści osiem, tego zapomniałem powiedzieć. Także wydaje mi się, że z końcówki więcej, bo tam dziewięćdziesiąt dwa było, to wygraliśmy od razu, więc końcówka paczki bardziej chyba wygrywa niż początek.
Miejmy nadzieję. Mm, dobra, pięćdziesiąt tysięcy, sto i tutaj mamy pięćset złotych dwa razy. Dobra, czy nam się uda pięćset złotych wygrać? O, patrzcie, dwa razy pięćdziesiąt tysięcy, więc no kurde, czekamy. Dwa i tutaj jak będzie pięćdziesiąt, to będzie wygrana, ale niestety jest cztery złote. Także zdrapeczka jest pusta. Tutaj widzę, że kontrolna była B i N i B, więc yy, świadczy o tym, że jest przegrana. Niestety. <clears throat> Cóż zrobić, jedziemy dalej. E, dobrze. Dobra, lecimy sobie dalej. Musiałem lekkie cięcie zrobić. E, zdrapeczka z numerem dziewięćdziesiąt. Lecimy sobie dalej e, na niej. Mm, coś mi się tutaj nie podobały te światełka, no ale mam nadzieję, że teraz troszkę gdzieś tu lepiej będzie. Nie wiem, nie wiem, dziwnie coś dzisiaj mi tu zrywa wszystko przy nagrywaniu, więc nie, nie wiem od czego to zależy. cztery, cztery. Dobra, dalej mamy tutaj pięćset złotych. pięćset złotych to nadal nic. Dalej mamy kolejne pięćset, czyli nadal nic. Jedziemy dalej. Tysiaczek. To też, znaczy stóweczka, przepraszam, nie tysiaczek, to też nic, tu też nic i co? I czekamy na kolejne wygrane. pięćdziesiąt tysięcy, dwa złote i dwa złote, czyli zdrapka jest przegrana. N i B. N i B przegrana, czyli trzy przegrane, jedna wygrana. No i kolejna zdrapuncja z numerkiem osiemdziesiąt dziewięć. Teraz będziemy chyba w dół tymi numerkami lecieć. I tu mamy co? Worek, ale worek niestety też nie wygrywa. No to trudno się mówi. Mógłby worek wygrywać, no ale niestety dwa złote, cztery, cztery, pięćdziesiąt tysięcy, dwa złocisze, dwa złocisze, a chyba wygrana, bo są dwa iksy, patrzcie, także przez przypadek mi się zdrapały, więc tu pewnie dwa złote jest wygranych. pięćdziesiąt tysięcy i tu będziemy mieć pięćdziesiąt i pięćdziesiąt, tak, czyli tu jest dwa iksy, to jest, to jest cztery, dwa złote wygranych, czyli cztery złote zwrotu. Ja za zdrapeczki dałem pięćdziesiąt złotych, więc zobaczymy, ile nam się wróci. Zdrapka z numerem osiemdziesiąt siedem. W bonusiku worek, czyli nadal nic. I tak, stóweczka. pięćdziesiąt tysięcy, tutaj kolejne pięćdziesiąt tysięcy. Fajnie byłoby zobaczyć trzeci raz pięćdziesiąt tysięcy. Powiem wam, że to by było takie naprawdę ekscytujące przeżycie. Zobaczyć trzeci raz pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, dwa złote, cztery i tutaj mamy pięćset, czyli zdrapka jest niewygrana. F i X. F i X to jest niewygrana zdrapeczka. Dobrze, jedziemy dalej. Jedziemy dalej.
E, zdrapeczka numerek dziewięćdziesiąt sześć. Także mamy tutaj e, sztabkę. Sztabka jest niewygrywającą. E, wygrywamy tylko jeśli będzie napis pięćdziesiąt złotych tam, także pięćset, pięćset i jeszcze raz pięćset i będę szczęśliwy. Ale się to nie sprawdziło. dwa złote, pięćdziesiąt tysięcy. Dwa złociszki to też nie. I tutaj mamy pięćdziesiąt. To jeszcze raz pięćdziesiąt tysięcy poproszę i będę też szczęśliwy. I nadal nic. Dobra, X i B. X i B. Także nadal nie wygrana zdrapka. E, kolejna zdrapeczka z numerem osiemdziesiąt osiem. E, tutaj mamy stóweczka, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy, cztery złote, dwa złote i pięćdziesiąt złotych. No powiem wam, że w tych zdrapkach to się chyba mniej wygrywa. Duży nakład jest chyba sześć milionów tych zdrapek. Także no cóż można poradzić. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. Tutaj mamy niewygrane i jeszcze bonusik. Mamy dukaty, czyli też jest zdrapka niewygrana. Gdzie są kontrolne? Halo, proszę mnie tu pokazać. Nie ma, jest X i J kontrolna, dobra, czyli niewygrana zdrapka. Tak myślałem, że tak może być w tych zdrapkach za dwa złote, to tak wiecie, drapiemy szybko i no i szybko przegrywamy też. Te zdrapki mnie nie lubią ostatnio. Na ostatnim odcineczku nic nie wygraliśmy, więc no na tym odcinku to tak może może coś troszkę. cztery złote mamy na razie, więc no szalejemy strasznie. E, dobrze, kolejna zdrapeczka. Tu mamy co? Dukat. Dukat nam nic nie robi niestety. No i kolejne dwa, cztery, pięćset. Kolejne dwa, pięćdziesiąt tysiączków tutaj. Tu kolejne pięćdziesiąt tysięcy. E, tu mamy cztery, tu mamy dwa, czyli zdrapeczka jest wygrana. Wygrana i dwa x powinny być. Jest tu jeden x, a gdzie będzie drugi? Tutaj jest oczywiście drugi x. Dobrze. Czyli zdrapeczka wygrana idzie na kupeczkę prawą. Ja sobie tutaj tylko troszkę to strasznie dużo leci z nich farfocelków. Dobrze, sześć złotych wygrane. Dobra, lecimy. Tu mamy co? Diamencik. Diamencik nam nic nie robi. Kurde, tyle symboli tu podawali. Mogli od razu dać nie albo tak, wygrana i tyle. Dobra, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, zdrapka dziewięćdziesiąt jeden, także mm, także sami widzicie, no końcóweczka, mam wrażenie, że troszkę więcej się wygrywa na końcówkach niż na początku. dwa, cztery, cztery, pięćset, pięćset i stóweczka. Także tutaj też jest drapeczka pusta.
No nic, no nic, jedziemy dalej. Kolejna zdrapeczka z numerem dziewięćdziesiąt cztery. A tutaj mamy kolejny diament, czyli kolejne nic. cztery złote, cztery złote, dwa złote. No takie niziutkie te symbole. sto złotych, sto złotych, dwa złote. No i co? I tu będzie co? No, <laughs> pięćdziesiąt, pięćdziesiąt i dwa? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt i dwa. <laughs> Dokładnie, dobra. No tak myślałem. Dobra, fajnie, fajnie, fajnie zrobili zdrapkę, czyli X i X. Czyli zdrapka wygrana, osiem złotych. osiem złotych wygranej póki co. Na dwadzieścia pięć chyba wkładu, to na trzydzieści złotych wkładu za same te, za same szybkie pięćdziesiąt, czyli osiem wygranych, no to tak średnio nawet połowa, nie? E, sztabeczka tutaj, zdrapka z numerem dziewięćdziesiąt trzy. Dobra, jedziemy dalej. E, pięćset, sto, pięćset, pięćdziesiąt, przepraszam. Dalej mamy cztery, pięćdziesiąt tysięcy. Dalej mamy tutaj pięćset i tutaj dwa złocisze, cztery złocisze i dwa złocisze, czyli zdrapka jest przegrana. B i N, ale to już wiemy, że B i N jest przegrywającą zdrapeczką. Dobrze. Kolejna zdrapeczka, tak szybciutko lecim dzisiaj na trzecim. Zdrapka z numerem sto, to jest chyba ostatnia z paczki. W paczce jest bodajże sto tych zdrapek, więc, więc to jest ostatni ten. I tu w ostatniej mamy sztabkę, czyli niewygrywającą. Ostatnia z paczce, ale jeszcze widzę, że mam dwie takie zdrapki. I tutaj, proszę Państwa, mamy cztery, dwa, pięćset. Dalej mamy pięćset kolejne, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt złotych, sto złotych, pięćdziesiąt tysięcy i tu sto złotych, czyli dwie setki, dwie pięćdziesiątki, zdrapka niewygrana, czyli ostatnia zdrapka z paczki niewygrana. Yy, mam wrażenie, że na tych zdrapeczkach wygrywają środkowe, początki i końca nie wygrywają z paczek, więc jak macie możliwość to sprawdzić, to sobie sprawdźcie. dziewięćdziesiąt siedem zdrapeczka. Lecimy. cztery złocisze, dwa i sto, dwa złocisze, pięćset złociszy, cztery. Potrzebujemy jeszcze jednej czwórki, żeby chociaż cztery złocisze mieć. pięćdziesiąt, sto i tu, tu nie wygrywamy, a tutaj w bonusiku mamy dukaty, więc drapeczka dziewięćdziesiąt siedem jest przegrana. N i, gdzie mamy kolejne? N X, dobra, czyli kolejne przegrana. No, także sami widzicie, zdrapki końcowe nie wygrywają, dziewięćdziesiąt osiem teraz.
Początek, e, przepraszam, są dwie zdrapki, dobra, to tam jedną sobie zabierzemy. E, początek mam wrażenie, że też, e, że też mało wygranych, więc środkowe starajcie się wybierać. Dobra, w bonusiku mamy worek, który nam nic nie daje. A tutaj w zdrapeczkach pięćset cztery, sto pięćdziesiąt tysięcy, pięćset złotych, cztery złote, pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt tysięcy, no i pięćset po krzyżu i będzie git. I akurat by było dla mnie dobrze. Nie, niestety pięćdziesiąt złotych to tylko, więc zdrapka jest niewygrana. J i N. No, no i nie wygrywamy z tej zdrapeczki również. E, także ostatnia zdrapka, ostatnia zdrapka z numerkiem dziewięćdziesiąt dziewięć i miejmy nadzieję, że chociaż jedną na końcu dadzą wygraną. E, diamencik, czyli niewygrane. I tutaj dalej mamy dwa, dwa, pięćdziesiąt tysięcy, cztery złote, sto złotych, dwa złote, czyli ok, czyli zdrapka wygrana na dwa złote i na pewno już nie będzie tutaj nic więcej. Dobra, czyli dwa razy x, zdrapka wygrana na dwa złote, czyli w sumie osiem złotych chyba żeśmy wygrali, tak cztery zdrapki na cztery zdrapki na piętnaście zdrapek wygrało i to w każdej było dwa złote, więc tak powiem wam średnio, bardzo średnio. E, teraz lecimy sobie szmaragdowe dolarki. Ostatnio padła główna wygrana pięćset tysięcy, gdzieś chyba w Bielsku, e, w Bydgoszczy, przepraszam, zero zero pięć zdrapka. E, lecimy, szukamy diamentu, podkowy i zaraz będziemy wszystko wiedzieć. Ananasik, klucz, winogron, jabłuszko. Dalej mamy muszle i wiśnie. Troszkę do góry tutaj przesuniemy. Kwiatek, korona, tęcza, awokado. Przesuwamy wyżej. Dzwonek, serduszko, e, kier, przepraszam, motyl, banan, trefl, też nic. Powiem wam, że tych szmaragdowych to chyba nie będę już kupował, bo nic z nich nie wygrywam. Ostatnio pięć było, nic nie wygrałem, teraz dokupiłem dwie dla sprawdzenia i nadal nich nic nie ma. Także zdrapka ta jest też niewygrana, czy jakaś kontrolna gdzieś tutaj, halo. Daj tam je te kontrolne tutaj na dole, na górze. G i C, G i C, czyli zdrapka też jest niewygrana. No bardzo mi przykro. I kolejna, ostatnia zdrapeczka z numerem dwadzieścia jeden. Zaraz sobie wszystko dowiemy. No mam nadzieję, że chociaż obroni swój honor. Jak nie, to dla mnie szmaragdowe dolary już się skończyły w takim razie. Już nie będę kupował więcej szmaragdowych dolarków. Yy, winogron, motyl. Dalej mamy kwiatek, banan i tęczę.
Dalej mamy karo, awokado i garniec. Garniec, który nic nie daje. Dalej mamy muszlę, dzwonek, trefl i tutaj ostatnich sześć symboli. Melon, klucz nic nam nie daje, wiśnia również nam nic nie daje, ananasik również nic, korona i ostatnim symbolem jest pik, czyli zdrapka jest niewygrana. Ok, dla mnie się kończy w tym, moment, w tym momencie kupowanie szmaragdowych dolarów. Nic z nich niestety nie wygrywamy, więc nie ma sensu ich kupować. Czy my mamy jakieś kontrolne B i E? Także, no niestety, niestety kolejny odcineczek. Myślałem, że się odbijemy troszeczkę od dna, ale niestety się nie odbiliśmy od dna, więc no zostajemy na tym, co mamy. A mianowicie mamy dwa złociszki, cztery złocie, sześć, osiem i dziesięć. Tak, dobrze, to dziesięć złotych jest wygranych. No to tak średnio, na pięćdziesiąt złotych wkładu dziesięć złotych wygranych. Cóż można powiedzieć, no troszkę przykro, no ale no takie są zdrapeczki. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, do następnego razu i życzę wam wysokich wygranych. Cześć, cześć, trzymajcie się, hejo.